to idę w najprostsze, typowe rozwiązania. I teraz dlaczego? Jak remontowałem swój pierwszy dom, no to poszedłem na maksa, tam smart home'y, inne kije na, bajery na kiju i tak dalej, nie wiadomo co. Ale później się zacząłem się zastanawiać, po co mi to wszystko. Finalnie instalację smart home miałem zrobić sam, wszystko miałem pociągnięte, przygotowane. Nie zrobiłem tego, bo doszedłem do wniosku, że szybciej wstanę z kanapy i zgaszę światło, niż wyciągnę telefon, wyszukam aplikację i kliknę wyłącz światło. Oczywiście teraz można poprosić Alexę, ale stwierdziłem, że moje życie nie będzie lepsze od tego, że będę mógł powiedzieć: hej Alexa, wyłącz światło w salonie. Więc nie idę w żadne tego typu rozwiązania. Ma być solidnie yy, i przyjemnie, a nie, nie ma być marmurów i innych tego typu rzeczy, bo koniec końców ja tego do szczęścia nie potrzebuję. Ten dom ma zapewnić dach nad głową i ciepło, i miejsce do spania i do pracy. A nie ma być